Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich tu obecnych kapłanów, siostry zakonne. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich parafian z Limanowej i wszystkich wiernych, którzy przybyli dzisiaj do Bazyliki Limanowskiej, aby modlić się, uczestniczyć w mszy świętej, spotkać się z Chrystusem zmartwychwstałym i także oddać cześć Panu Bogu, wielbić Pana Boga za to wszystko, co wydarzyło się w Markowej, za życie, za małżeństwo, za rodzinę i także za męczeństwo Józefa i Wiktorii Ulmów i ich dzieci. Historia święta, ona ma swój początek w sercu i w myślach Pana Boga. Tam się zaczęła. A później objawiała się, realizowała się przez wieki w historiach także ludzkich, w historiach rodzin, społeczeństw, narodu i narodów. I tak się dzieje aż do dzisiaj. Niektórzy może już ucałowali relikwie rodziny Ulmów. Nie wiem, czy będziecie mieli taką możliwość, kiedy będziecie jeszcze raz całowali, czy pierwszy raz, czy będzie taka możliwość, żeby podejść i tak przyjrzeć się tym relikwiom. Tam są kości, fragmenty kości, które należały do żywych ludzi. I tak warto, przynajmniej wczoraj i dzisiaj ja tak myślałem, warto pomyśleć o historii zbawienia, o tym fragmencie historii zbawienia, która dokonała się w Markowej. Warto może próbować wyobrazić sobie, jeśli wrażliwość pozwoli wam na to, ten dramatyczny, tragiczny przebieg ostatnich chwil życia Józefa i Wiktorii, ich dzieci. To jest bardzo trudne. My jesteśmy przyzwyczajeni do makabrycznych obrazów, filmy, różnego rodzaju programy w sieci. I człowiek może gdzieś otępieć troszeczkę i może nawet nie rozróżniać, co dzieje się naprawdę, a co jest fikcją. Ale warto pomyśleć, co tam się działo.
I warto tak religijnie pomyśleć, wychodząc poza tą ludzką historię. A więc pomyśleć o tym, że Bóg tam był. I w tych bardzo dramatycznych dla rodziny Ulmów momentach Bóg przyjął ich ofiarę. Piękną ofiarę. Nie tylko dlatego, że zostali zamordowani, ale dlatego, że byli wierni łasce Chrztu Świętego. Dlatego, że rozumieli, co Jezus powiedział w Ewangelii i dali temu świadectwo. Żyli pięknie jako małżonkowie, jako rodzice. W 1935 roku zawarli związek małżeński, a kiedy byli mordowani, mieli już 7 dzieci. Żyli pięknie jako ludzie i w okropnych czasach dali dobre świadectwo Jezusowi Chrystusowi. Kiedy była beatyfikacja i słuchałem, jak podkreślano, że w Biblii, którą mieli w domu, Józef Ulma podkreślił przypowieść o miłosiernym Samarytaninie i napisał gdzieś na marginesie: to jest program życia. Jakżeż Bóg musiał się cieszyć, kiedy widział to świadectwo. Dlaczego dali takie świadectwo? Bo mieli piękne dusze, bo dbali o swoje dusze. Ktoś, kto by nie dbał o swoją duszę, nie miał pięknej duszy, nie byłby zdolny do takiego świadectwa. Ktoś, kto nie dbałby o swoją duszę i nie szukał tego pokarmu, który nie ginie, nie byłby zdolny do tak heroicznej miłości w małżeństwie, w rodzinie, wśród sąsiadów, wśród swoich. Nie byłby zdolny do dania świadectwa Jezusowi Chrystusowi, przezwyciężając ludzki lęk, strach, myśląc o wieczności. Piękna historia, święta historia. Pisana na kartach historii także naszego narodu i stosunkowo nie tak dawno. Ale warto, kiedy całujemy te relikwie, a może kiedy znajdziemy Miałem czasu, żeby podejść bliżej i tak widzieć te obrazy, pomyśleć o tym, że tam byli także brzydcy ludzie, okropni ludzie, stworzeni przez Pana Boga, powołani do świętości, ale zapomnieli o tym, czym zostali obdarzeni i do czego wezwani. Warto pomyśleć o tym, że kiedy grzech zostanie przyjęty i kiedy pozwolimy, i człowiek pozwoli, żeby ten grzech przerastał duszę, wrastał w duszę, to taki człowiek jest zdolny do najbardziej ohydnych rzeczy, do paskudnych rzeczy. Ja próbowałem się tak zastanawiać, co się musi stać w człowieku, żeby chcieć zabijać. Co się musi stać człowieku, żeby zabijać i myśleć, że się robi dobrze? Co się musi stać człowieku, żeby wydać rozkaz, wypełnić rozkaz i strzelać, mordować niewinnych ludzi? Popatrzmy na ten obraz. Co musiało się stać w sercu człowieka, żeby strzelać do takich małych dzieci? A później, kiedy ktoś zauważył, że można było tych dzieci nie zabijać, to tak chłodno człowiek mógł odpowiedzieć, że nie chcieliśmy, żebyście mieli problem. Co się musiało stać w sercu, w sercach tamtych ludzi? I znowu religijnie do tego podchodząc, tak trzeba powiedzieć. Diabeł nie lubi życia. Diabeł nienawidzi życia, bo nienawidzi Pana Boga. I kiedy człowiek pozwoli, żeby diabeł opanował sposób myślenia, serce, duszę, to człowiek jest zdolny do najbardziej diabelskich czynów. I historia święta także daje nam aż nadto wiele przykładów, że tak właśnie się dzieje. Bóg, kiedy patrzył na tych ludzi, nie patrzył na nich z nienawiścią, bo On nie potrafi patrzeć inaczej, jak tylko z miłością. I możemy także W taki nadprzyrodzony sposób próbować wniknąć w myślenie Boże i rozumieć, jak bardzo Bóg musiał cierpieć, kiedy był świadkiem tamtych okropnych rzeczy, które ludzie uczynili. Siostry i bracia, jak jest z nami? Może jeszcze raz powtórzę to pytanie, które na początku mszy świętej postawiłem. Masz piękną duszę? Szukasz tego pokarmu, który nie ginie? Tak zależy Ci na tym, to, o czym na katechezie wiele razy słyszałaś, słyszałeś, w kazaniach to się wiele razy powtarzało, że łaska uświęcająca to jest ten najpiękniejszy stan, w którym dusza ludzka powinna żyć. Masz takie doświadczenie, jesteśmy po Triduum Paschalnym, po trzeciej niedzieli Wielkanocnej. Masz takie doświadczenie, ale takie autentyczne doświadczenie, nieudawane, nieteatralne, że w te dni spotkałaś się, spotkałeś się z Chrystusem zmartwychwstałym. I to jest bardzo potrzebne, bo jeśli nie mamy takiego doświadczenia, nie możemy powiedzieć, że w te dni spotkaliśmy Chrystusa zmartwychwstałego, to czego szukamy? Do czego dążymy? To jest potrzebne po to, żeby Kościół, który ufam, że kochamy, żeby był piękny i żeby przekazywał Ewangelię. To jest potrzebne do tego, żebyśmy, chrześcijanie, światu dali lekarstwo. Podali światu lekarstwo. I nie damy tego rady zrobić, jeśli nie będziemy dbali o piękno naszych dusz. W psalmie pierwszej zwrotce słuchaliśmy takich słów i ufam, że także modliliśmy się, słuchając tych słów. Chociaż zasiadają możni przeciw mnie spiskując, Twój sługa rozmyśla o Twoich ustawach. I chciałbym te słowa odnieść do historii świętej, która dzisiaj jest pisana. Iluż możnych zasiada w różnych gremiach tego świata, żeby spiskować przeciwko życiu, żeby zabijać. Czyż nie jest to jakieś diabelskie, że tyle sił się angażuje, żeby jak najwięcej zabić?
I myślę tutaj o wojnach. Nie tylko o wojnie w Ukrainie, bo my też mamy przytępiony troszeczkę umysł. Ile ludzi jest zabijanych w Afryce? I to od lat. Ile ludzi jest zabijanych w różnych krajach Azji? I wreszcie także ile tych ludzi zabijanych jest w Europie, w Ukrainie. A możni zasiadają i spiskują. I czasem może jakieś pozory miłosierdzia ukazują. I czasem mówią, że chcą pomagać. Ileż jest śmiechu i radości diabła, kiedy widzi trupy pozabijanych na wojnach. Myślę także o wielkich próbach wyeliminowania dzieci, które się poczęły, a jeszcze się nie urodziły. Ileż zapału troski, żeby ten proceder, jak to się mówi, był wpisany w podstawowe prawa człowieka. I w tej historii świętej chyba jest aż nadto dzisiaj śmiechu diabła, który cieszy się z krwi niewinnych dzieci. Myślę, że trzeba nam przypominać sobie słowa papieża Franciszka, który bardzo mocno mówił o tym, że każdy, kto zabija nienarodzone dziecko, jest płatnym mordercą. I nie wolno nam próbować paktować z diabłem i może zacząć myśleć tak, że a może to nie człowiek jeszcze, a może prawo kobiety jest ważniejsze niż prawo dziecka. Nie dajmy się złapać w pułapkę diabła, ale słuchajmy głosu Kościoła i chciejmy wszystko robić, żeby życia nie zabijać. Chciejmy Bogu dziękować za to życie.
I chcieliśmy zobaczyć, że dramat zabójstwa, czy to dziecka nienarodzonego, czy człowieka starszego, to nigdy nie jest akt miłosierdzia. To jest zawsze akt morderstwa. I to jest zawsze zwycięstwo grzechu, śmierci nad miłością i życiem. Jeśli my naprawdę poznaliśmy Pana Jezusa, jeśli my kochamy Pana Jezusa, jeśli to jest prawda, to mamy być tymi, którzy są apostołami życia, którzy temu światu pogrążonemu nieraz w nienawiści, śmierci, jakimś zniszczeniu, mogą dać lekarstwo. I kończąc, prośmy Pana Boga, żeby nasze oblicze było odbiciem naszej duszy, żeby to nasze oblicze było tak piękne, jak w pierwszym czytaniu słyszeliśmy, podobne do anioła. Prośmy Pana Boga, żeby dał nam taką łaskę, byśmy w naszych rodzinach, wpatrując się w przykład rodziny Ulmów, umieli tak na co dzień szanować się, kochać się i wszystko czynić, by się wszyscy w rodzinie rozwijali. Prośmy Pana Boga, żeby dał nam taką łaskę, żeby nasze rodziny były piękne, żeby one były prawdziwie wierzące, żeby w tych naszych rodzinach może nie szukać jakichś wielkich słów i deklaracji, by podkreślić, jak piękną rodziną jesteśmy, by w tych naszych rodzinach nikt nie czuł się samotny, żebyśmy umieli spotykać się przy stole, żeby w tych rodzinach było jak najwięcej błogosławieństwa, żeby małżonkowie się kochali, żeby dzieci miały doświadczenie miłości swoich rodziców, żeby babcia, dziadek nie musieli płakać, żebyśmy po prostu żyli według zamysłu Bożego. I może Pan Bóg tak patrzy na te nasze rodziny i błogosławi tym naszym rodzinom i chce, żebyśmy Europie, światu pokazali, iż rodzina jest dla nas ważna. Może chce, żebyśmy tym narodom, których rodzina już została całkowicie zniszczona, żebyśmy to właśnie my pokazali, że jest takie szczęście, którego nie trzeba szukać daleko, za którym nie trzeba wyjeżdżać na odległe kontynenty, ale ono jest w domu. A Bóg niech hojnie błogosławi nam Jego prawica niech zawsze będzie wyciągnięta nad naszymi domami, nad naszymi rodzinami, a nasze serca oby umiały przyjąć to błogosławieństwo. Amen.